Podpisaliśmy dzisiaj umowę, która dotyczy pocisków manewrujących JASSM dla naszych samolotów F szesnaście. Wystąpiliśmy o możliwość podpisania takiego kontraktu w zeszłym roku. Dzisiaj finał tych starań. Jest to kolejny bardzo duży krok w naszym programie F szesnaście, znaczący wzrost zdolności. Myślę, że też i te elementy towarzyszące, to znaczy modernizacja oprogramowania, tutaj była szersza prezentacja w tej sprawie, to też jest podniesienie tego programu po ośmiu latach od początku na nowy zupełnie poziom.
No właśnie, ja myślę, że, że sprzedaż tych pocisków jest bardzo dobrym znakiem. No, jest bardzo warto pamiętać, że właśnie są tylko dwa, dwa inne kraje, które posiadają a, a, tą nowoczesną a, technologię, a, i Polska jest, będzie trzecim krajem. A, I właśnie fakt, że właśnie negocjowaliśmy tą umowę tak szybko, no, w okresie siedem miesięcy, a właśnie to podkreśla, jak ważny jest dla nas Polska a, jako, jako sojusznik.
I think Poland uh, and the Polish Air Force is gonna be happy with the purchase of the JASSM uh, missile because uh, it provides a capability, a standoff uh, capability that uh, they don't currently possess, and uh, it's an excellent weapon.
Mamy zapowiedź, że w roku dwa tysiące piętnastym rotacyjnej ciągłej obecności amerykańskich sojuszników będzie co najmniej tyle, ile w mijającym, więc tu jestem o to spokojny. Działa Aviation Detachment. Szykujemy się do spotkania lutowego ministrów obrony, które ma NATO, które ma potwierdzić ustalenia szczytu w Newport i je skonkretyzować. Także myślę, że bardzo często będą Państwo tutaj gośćmi wspólnych polsko-amerykańskich przedsięwzięć w Polsce. Bardzo sobie tego życzymy.
Ja jestem bardzo optymistyczny, że właśnie że, że to, co się stało w tym roku, jest tylko początek bliżej współpracy między naszymi narodami. Oczywiście, jak już podkreśliliśmy w ostatnich miesiącach, właśnie ci, ci żołnierze amerykańscy, którzy już są na ter- terytorium Polski, oni będą najmniej do końca przyszłego roku. I ja myślę, że właśnie ta, całe tempo i zakres wszystkich naszych ćwiczeń wojskowych cały czas będą, będą szersze i, i, i bliżej, i bardziej skuteczne. I tak powinien być.